Czas do domu.
Przyniosłam nasze matę. Mamo.
Słucham. Gdybym miał zebrać taką listę najpiękniejszych rzeczy w życiu, spisać na karteczkach i wrzucać do pudełka, to na pewno na jednej karteczce znalazłoby się to, żeby wstać w sobotę rano, taką wrześniową, kiedy jest około 13 stopni, przyjemny chłód, do tego jest fajne słońce, włączyć sobie jakąś ulubioną muzykę i pójść pobiegać. To jest naprawdę... I nie chodzi tu generalnie o to, żeby wykręcać nie wiadomo jakie wyniki w Endomondo, czy kupować jakiś drogi sprzęt. Mam bluzę z lumpeksu, buty, w których biegam z 5 lat i jeszcze myślę, że ze dwa pobiegam spokojnie. Chodzi o to, żeby się przyjemnie spocić, pobyć samemu przez sekundę ze swoimi zmartwieniami. Zawsze jest dobry moment, żeby się czymś pomartwić. Dać sobie te pół godziny, 40 minut dziennie. Zmęczyć się. Można więcej, można piwo wypić, więcej jeść troszeczkę, bo jeżeli się regularnie biega, to się gdzieś to zawsze spali i wtedy nie złapie się kałduna, co jest po 40 bardzo, bardzo prawdopodobne. Niestety. Ja pierdzielę, ale to jest o tej porze po prostu cicho i przyjemnie. Niesamowite. Przyjemnie słońce grzeje. Słychać tylko samoloty, a samoloty akurat mi nie przeszkadzają, bo bardzo lubię samoloty. Nie ma tu nawet tych, którzy psy wyprowadzają o tej porze. Cudowna rzecz. Czas do domu. Mogę chyba spokojnie powiedzieć, że mam pierwszy fail nagrany, który wejdzie do rocznej składanki upadków i wypadków podczas kręcenia.
Skrót historii jest taki, że jakiś rok temu zrobiłem licencję trenerską Grassroots C. Potem przez rok pracowałem z dziećmi w KS Ursus. Po roku postanowiłem ruszyć dalej, zrobić coś więcej i dołączyłem do futbolowej bandy, która jest projektem organizującym darmowe treningi i obozy dla dzieci, które mają problemy ruchowe. Coś może wrzucę więcej, jakiś link w opisie filmu, gdyby ktoś był zainteresowany. I dziś dzieciaki odbywają trening pokazowy na amp futbol Cup, na którym za chwilę zmierzą się ze sobą reprezentacja Polski i Azerbejdżanu. A ja tutaj wpadłem porobić im trochę zdjęć, coś pokręcić, wspomóc troszeczkę od strony social mediowej. I tak.
Wszyscy są gotowi?
Wszyscy są gotowi?
No dobrze. Moi drodzy, zapraszam piratów tutaj, pozostałą część tutaj.
Moi drodzy, zapraszam piratów tutaj, Pozostałą tutaj.
Już, już.
Już, już. Ale jeszcze poznamy imiona, dobra? Poznamy imiona. Każdy mówi swoje imię. Adaś, może ja będę z mikrofonem, a wszyscy krzyczymy Ole, po każdym imieniu, dobra? Ola Iga tam idzie do piratów. Ola Iga do piratów. A jak gdzie będę, panie trenerze, gdzie ja będę grał?
Z tej strony.
O, to przegrają.
Tu są bardziej rozmowy.
Wiecie, że ja z metra nie strzelam. Z tego słynę.
Dobra.
Mateusz potwierdzi, że z metra nie strzelam.
A Wera?
Co wiesz?
Może na tej bramce.
A właśnie, to na tamtej będzie lepiej. Czas na spotkanie futbolowej bandy z naszą reprezentacją. Chłopaki rozdają teraz kartki z autografami.
Fajna ta kamera.
Sporą tremę miałem przed pierwszym treningiem z dzieciakami, ale od pierwszego treningu niesamowicie w to wsiąkłem. Są takie herbatniki, takie orwisy niesamowite, niesamowita atmosfera jest, niesamowicie dużo zabawy, ale jest oczywiście też rygor treningowy, więc nikt tu nad nikim się nie żali, tylko jest dużo dobrej zabawy i granie w piłę. Trening.
Trochę w szoku jestem, jak czytam sobie czasem Twittera i ja rozumiem, że można mieć różne poglądy na świat, ale widzę, że kobieta wrzuca swoje zdjęcie z baru z tatuażami, dużo tatuaży na rękach i czytam komentarze, ale łapska, podziargane, nie dotykaj nim dzieci, czy chciałbyś, żeby twoje dzieci miałyby taką matkę? Wolałbyś taki brudnopis, czy czystą, schludną kobietę? Mam wrażenie, że w latach 90. ludzie byli bardziej otwarci na innych, na myślenie, na to, żeby społeczeństwa szły do przodu i żebyśmy skupili się na ważnych, fajnych rzeczach niż teraz. Przypominam, że jest 2020 rok. Zostawmy ludzi, dajmy ludziom sobie robić tatuaże, nosić spodnie, nosić sukienki. Serio. 2,20. Peace.